Pamiętasz go jako świętego pastora z siódmego nieba, ale dzisiaj dowiesz się, jak nagranie jego żony ujawniło prawdę o krzywdach, które wyrządzał małym dzieciom. Zanim Stephen Collins został słynnym pastorem, Hollywood miało na niego plan. Od początku grał solidnych, przystojnych mężczyzn. Miał wygląd chłopaka z sąsiedztwa, można mu było zaufać. Grał w dużych produkcjach, takich jak Star Trek z 1979 roku. Wcielał się tam w postać komandora Deckera, bohatera bez skazy. Nie grał buntowników, jego twarz budziła zaufanie. Dlatego idealnie pasował do ról dobrych ludzi. W 1996 roku stacja The WB szukała aktora do nowego serialu o rodzinie. Potrzebowali kogoś pewnego. Collins był idealnym wyborem. Siódme Niebo trafiło na ekrany w bardzo specyficznym momencie kulturowym. Pamiętacie te czasy przed erą smartfonów, gdy całe rodziny siadały wspólnie przed telewizorem? Telewizja lat 90. zaczynała być coraz bardziej cyniczna, a ten serial poszedł pod prąd. Oferował widzom sielankową wizję Glen Oak, miejsca, gdzie czas płynął wolniej, a problemy rozwiązywano przy herbacie w dużej, jasnej kuchni Camdenów. Pamiętacie ten charakterystyczny motyw muzyczny z czołówki? Dajcie znać w komentarzu, czy wciąż potraficie go zanucić. Był to świat, w którym problemy takie jak nastoletnie ciąże czy alkoholizm rozwiązywano nie krzykiem czy przemocą. Kluczem była zawsze spokojna rozmowa z ojcem przy kuchennym stole. W centrum tego świata stał Eric Camden. To on wyznaczał kierunek moralny. To on tłumaczył swoim dzieciom i milionom widzów przed telewizorami, co jest dobre, a co złe. Rola ta bardzo szybko przestała być dla Collinsa tylko kolejnym zadaniem aktorskim. Stał się on twarzą tradycyjnego amerykańskiego ojcostwa. W szczytowym momencie każdy odcinek oglądało ponad 7 milionów Amerykanów. Collins stał się dla tych milionów ludzi żywym symbolem wartości. W wywiadach prasowych i telewizyjnych często pytano go o rady wychowawcze, traktując go tak, jakby posiadał mądrość swojej postaci. On sam chętnie i naturalnie wchodził w tę rolę, powoli zacierając w oczach publiczności cienką granicę między aktorem a granym przez niego pastorem. Publiczność pragnęła wierzyć, że Eric Camden istnieje naprawdę. W świecie pełnym chaosu oraz niepewności, postać ojca, który zawsze ma czas dla dzieci i nigdy nie traci panowania nad sobą, była niezwykle pociągająca i potrzebna. Collins doskonale to rozumiał i pielęgnował ten wizerunek latami. Na czerwonych dywanach zawsze pojawiał się uśmiechnięty, elegancki, sprawiający wrażenie ułożonego człowieka sukcesu, który ma poukładane życie rodzinne. Nikt nie podejrzewał, że to tylko kolejna, bardzo długa rola. Ta perfekcja stała się pułapką. Widzowie tak mocno połączyli Collinsa z Camdenem, że uwierzyli, że to człowiek bez wad. Siódme Niebo było dla wielu rodzin instrukcją obsługi życia. Wszyscy kupiliśmy wizję, którą sprzedawała nam telewizja. Podczas gdy na ekranie pastor Camden naprawiał błędy innych, w rzeczywistości Stephen Collins pisał własny, mroczny scenariusz. Ale zanim poznamy przerażające szczegóły z policyjnych akt, musimy spojrzeć na jego życie prywatne. Przez 27 lat Stephen Collins i jego żona, aktorka Faye Grant, Uchodzili w Hollywood za wzór stabilności. Poznali się w 1982 roku na planie serialu i od tamtego momentu budowali wizerunek pary, która przetrwała w branży słynącej z krótkich romansów. Dla milionów fanów serialu ich długoletnie małżeństwo stanowiło naturalne potwierdzenie ekranowej rzeczywistości. Skoro Collins tak przekonująco grał oddanego męża i ojca, publiczność automatycznie zakładała, że jego życie prywatne musi wyglądać identycznie. Razem pozowali do zdjęć na czerwonych dywanach, zawsze uśmiechnięci i eleganccy, chętnie opowiadając w wywiadach o sekretach udanego związku i wspólnym wychowywaniu córki. Ten obraz idealnie współgrał z marketingiem stacji telewizyjnej, która potrzebowała nieskazitelnego bohatera bez skazy. Czy wy też macie taką parę celebrytów, której idealne życie na Instagramie czy w gazetach wydaje się wam podejrzanie perfekcyjne? Collinsowie byli mistrzami tej gry. Nikt z zewnątrz nie podejrzewał, że za zamkniętymi drzwiami ich luksusowej posiadłości w Los Angeles rozgrywa się dramat, który nie miał nic wspólnego z ciepłą, pełną zrozumienia atmosferą domu w Glen Oak. Rzeczywistość była bardziej skomplikowana i mroczna niż jakikolwiek scenariusz telewizyjny, w którym grał Collins. Z biegiem lat w ich relacji narastały poważne napięcia, które nie dawały się rozwiązać prostą, szczerą rozmową przy herbacie, jak to zwykł robić pastor Camden. W 2012 roku, po 27 latach bycia razem, ten idealny obrazek ostatecznie runął. Para ogłosiła rozstanie, a niedługo później zaczęła się sprawa rozwodowa. Rozstanie nie przebiegało w atmosferze wzajemnego szacunku czy smutku. Przerodziło się w agresywną, bezwzględną batalię prawną, w której stawką były miliony dolarów i reputacja obu stron. W przeciwieństwie do serialowych problemów, które zawsze kończyły się pojednaniem, tutaj dominowały chłodne pisma procesowe i wzajemna wrogość. Media plotkarskie i branżowe zaczęły uważnie przyglądać się sprawie, wyczuwając nadchodzącą sensację. Z sal sądowych zaczęły wyciekać informacje o strategiach prawnych, które były nastawione na całkowite zniszczenie przeciwnika. Okazało się, że najmilszy tata Ameryki w sytuacji realnego konfliktu życiowego potrafi być twardym i wyrachowanym graczem. Jednak te publiczne przepychanki były jedynie tłem dla znacznie ważniejszych i bardziej intymnych wydarzeń, które miały miejsce w zaciszu gabinetu psychoterapeutycznego. Collins i Grant uczęszczali na sesję terapii, próbując początkowo ratować związek, a później zarządzać kryzysem bolesnego rozstania. Dla Collinsa gabinet terapeutyczny był bezpieczną przystanią. Wierzył, że lekarz musi zachować tajemnicę. Podczas sesji zaczął mówić o swoich najciemniejszych sekretach. Opowiadał o przeszłości. Nie wiedział jednak jednej rzeczy. W trakcie brudnego rozwodu zasady gry się zmieniają. Collins nie miał pojęcia, że w tym pokoju powstaje broń, która go zniszczy. Jego szczerość, zamiast przynieść ulgę czy zrozumienie, stała się potężną amunicją w rękach drugiej strony. Aktor nie przewidział, że technologia pozwoli na trwałe utrwalenie jego słów bez jego wiedzy. To właśnie w gabinecie terapeutycznym powstał dowód, który zakończył jego karierę. W październiku 2014 roku świat mediów obiegła wiadomość, która w jednej chwili zburzyła starannie pielęgnowany przez lata wizerunek Stephena Collinsa. Portal TMZ znany z ujawniania najbrudniejszych sekretów Hollywood, opublikował nagranie audio, które wstrząsnęło opinią publiczną. Nie była to kolejna anonimowa plotka czy spekulacja oparta na niepotwierdzonych doniesieniach osób z otoczenia. Tym razem dowód był namacalny, bezpośredni i niemożliwy do zignorowania. Nagranie pochodziło z sesji terapeutycznej, w której uczestniczyli Collins oraz jego ówczesna żona, Faye Grant. To, co miliony ludzi usłyszały na tym nagraniu, kompletnie nie pasowało do tego, kogo znali z telewizji. Okoliczności powstania tego materiału są kluczowe dla zrozumienia całej sytuacji. Nagranie zostało zarejestrowane w styczniu 2012 roku, w okresie, gdy małżeństwo Collinsa chyliło się już ku upadkowi, ale para wciąż próbowała terapii. W bezpiecznym otoczeniu gabinetu, przekonany o dyskrecji, aktor przyznał się do czynów, które w świetle prawa i moralności są niewybaczalne. Faye Grant nagrała tę rozmowę, co później stało się punktem zapalnym w ich batalii rozwodowej. Jednak w 2014 roku kontekst prawny przestał mieć znaczenie dla przeciętnego odbiorcy. Liczyła się tylko treść wyznania, która trafiła do internetu i rozprzestrzeniła się z prędkością wirusa. Na taśmie słychać wyraźnie głos Collinsa. Aktor spokojnym, opanowanym tonem, przypominającym sposób, w jaki pastor Eric Camden tłumaczył swoim dzieciom zawiłość życia, opisywał swoje kontakty z nieletnimi dziewczynkami. Przyznał się do wykorzystania trzech nieletnich. Pierwsze zdarzenia miały miejsce w latach 70., a proceder trwał aż do lat 90. Jego głos był rzeczowy, niemal wyprany z emocji. Opowiadał o tym jak o scenariuszu filmowym, a nie o realnej krzywdzie. Dla wszystkich to był potężny szok. Ten sam głos, który dawał rady w telewizji, teraz opisywał przestępstwa. To był Stephen Collins oskarżający samego siebie. W tamtych czasach rzadko zdarzały się tak twarde dowody. Zazwyczaj sprawy kończyły się ugodą i milczeniem. Tutaj wszyscy usłyszeli prawdę z ust sprawcy. Internet zalewany był komentarzami pełnymi obrzydzenia. Ludzie czuli się zdradzeni, jakby Collins oszukał ich osobiście. Aktor, który przez lata był moralnym drogowskazem, okazał się przestępcą. Różnica między plotką a twardym dowodem w postaci nagrania sprawiła, że nie było miejsca na domysły. W obliczu tych dowodów zespół prawny Collinsa próbował podjąć walkę, choć ich strategia była ryzykowna. Nie mogli zaprzeczyć, że na taśmie nie znajduje się jego głos. Zamiast tego skupili się na kontekście powstania nagrania. Obrona sugerowała, że Faye Grant nagrała sesję nielegalnie i wykorzystywała taśmę jako narzędzie szantażu, domagając się milionów dolarów w zamian za milczenie podczas negocjacji rozwodowych. Prawnicy aktora starali się przesunąć ciężar dyskusji z molestowania na rzekome wymuszenie finansowe ze strony żony. Twierdzili, że Collins był ofiarą mściwej partnerki, która chciała zniszczyć jego karierę dla zysku. Ta linia obrony, choć być może istotna z punktu widzenia prawa cywilnego i podziału majątku, w sądzie opinii publicznej okazała się całkowicie nieskuteczna. Dla ludzi nie miało znaczenia, dlaczego i w jaki sposób nagranie wypłynęło. Nie miało znaczenia, czy żona chciała pieniędzy. Liczyło się tylko to, co Collins zrobił tym dziewczynkom. Próba przedstawienia się w roli ofiary szantażu w kontekście przyznania się do molestowania dzieci została odebrana jako szczyt arogancji i braku skruchy.
Narracja o biednym aktorze szantażowanym przez żonę nie miała szans przebić się przez grozę jego własnych słów. Media nie miały litości, a wyrok opinii publicznej zapadł natychmiast, nie czekając na procedury sądowe. To jednak był dopiero początek lawiny. Prawdziwe trzęsienie ziemi miało dopiero nadejść ze strony tych, którzy przez lata płacili jego rachunki. Reakcja Hollywood na wyciek nagrania była tak gwałtowna, jakby branża chciała natychmiast wymazać Stephena Collinsa ze swojej historii. Nie było tu miejsca na dyplomację czy czekanie na rozwój wypadków. Decyzje zapadały w ciągu godzin. Collins został natychmiast usunięty z obsady filmu Ted 2, mimo że zdjęcia już trwały. Producenci nie chcieli ryzykować, że obecność aktora z tak poważnymi oskarżeniami wpłynie na odbiór komedii. Podobnie stało się z hitowym serialem Skandal, gdzie jego postać została po prostu wycięta z fabuły bez słowa wyjaśnienia. Był to jasny sygnał. Dla Collinsa nie ma już miejsca na żadnym planie filmowym. Stacje telewizyjne też zareagowały szybko. Kanały Up TV i TV Kids Network od lat zarabiały ogromne pieniądze na powtórkach Siódmego Nieba. Mimo to natychmiast zdjęły serial z anteny, tracąc miliony dolarów z reklam. Strach przed gniewem widzów był silniejszy niż zysk. Tutaj pojawia się trudne pytanie. Czy uważacie, że to sprawiedliwe, by usuwać serial i karać resztę obsady za błędy jednego człowieka? Napiszcie, co o tym myślicie. To była rzadka sytuacja. Zwykle skandale aktora nie niszczą starego serialu. Nikt nie chciał oglądać pastora Camdena, który uczy o moralności. Widzowie słyszeli w głowie jego głos z taśmy. Serial, który łączył rodziny, nagle stał się czymś wstydliwym. Aktorzy z serialu byli w szoku. Spędzili z nim 10 lat. Jessica Biel i Beverly Mitchell dorastały na planie obok niego. Traktowały go jak drugiego ojca. Teraz musiały zmierzyć się z prawdą. Były rozdarte. Znały go jako dobrego człowieka, a dowiedziały się o potwornych czynach. W obliczu totalnej katastrofy wizerunkowej Collins zdecydował się na ostateczny krok, czyli publiczne przeprosiny. W wywiadzie dla magazynu People przyznał się do wszystkich czynów, próbując jednocześnie nadać im kontekst i wyrazić skruchę. Mówił o terapii, o latach walki z własnymi demonami i o tym, jak bardzo żałuje bólu, który wyrządził. Jednak dla opinii publicznej te słowa brzmiały pusto. Przeprosiny, które pojawiły się dopiero po ujawnieniu obciążających dowodów, zostały odebrane jako cyniczna próba ratowania resztek reputacji, a nie szczery akt żalu. Było za późno. Mechanizm cancelingu, choć wtedy jeszcze nie nazywany tak powszechnie, zadziałał z pełną mocą. Collins stał się wyrzutkiem. Stał się kimś, kogo nikt nie chciał znać, a jego nazwisko zaczęło kojarzyć się tylko z upadkiem. Zresztą bardzo dobrze. Siódme Niebo leciało kiedyś w każdą niedzielę w niemal każdym polskim domu. Oglądaliście ten serial w dzieciństwie, czy totalnie was ominął? Dajcie znać w komentarzach.